Siemanczko, witam Was na kanale HypeWorld TV, nazywam się Jeff. Dzisiaj będziemy szukać ciekawych ubranych osób, będziemy chodzić po mieście. Ostatnio tak nagrywaliśmy, bardzo mi się to podobało. Więc no co, zapraszam tutaj, zasubskrybujcie kanał, włączcie powiadomienie. No i chodźcie.
1, 2, 3, 4.
No i mamy pierwszego gościa, przedstaw się tutaj naszym widzom.
Siemano, jestem Ankul.
<laughs> Co robisz, ile masz lat i tak dalej, skąd jesteś?
Myślałam, że zapytasz, ile mam wzrostu. No.
Nie, nie pytam.
Okej, ile mam lat?
<laughs> A ile masz wzrostu?
Kobiet się o wieku. <laughs> Wystarczająco.
<laughs> Wystarczająco. Co robisz w życiu ogólnie?
Co robię w życiu? Siedzę i pachnę.
Okej.
Widać. Nie, a tak serio?
<laughs>
To nic konkretnego, co by mogło was interesować.
Gdzie kupujesz ciuszki?
Nie powiem.
No powiedz.
Nie powiem, bo mnie zjedziesz.
No powiedz.
Nie powiem, bo mnie zjedziesz.
No powiedz.
Bo cię znam. Sheina. Znaczy bardzo często na Sheinie, w lumpie, w zależności w sumie od tego, gdzie jest coś fajniejszego. Ale bardzo często w lumpach i na Sheinie.
Okej. Czemu kupujesz w Sheinie?
A czemu nie?
A czemu tak?
Ja to teraz na ekologię stawiamy, tak?
Nie no, odpowiedz na proste pytanie. <laughs>
Nie chce mi się chodzić po sklepach.
Okej, czy jesteś leniwa?
Zdecydowanie, bardzo leniwa.
No dobrze, a co właśnie myślisz o lumpach? Często coś tam kupujesz, czy jednak częściej w Sheinie?
Ej, powiem ci szczerze, że nie mam porównania. Kumpel mieszka obok lumpa, więc jakby bardzo często wchodzę tam, jak idę.
Okej, no dobrze. Przejdźmy do tego, co dzisiaj masz na sobie. No i zaczniemy od butów. Od butów zaczniemy, proszę pana kaktusa.
Na nogach zaczynamy od bucików. Air Force'y, nie wiem, z 320, do tego zrobiłam sobie custom, farby.
500.
Walniemy z jakieś 1000, nie? Jak ja maluję, no to z tysiaka, wiecie.
No dobrze.
Nie, no żartuję. Nie wiem, ile za farby wychodzi, z dwie stówki? Na wszystko.
No ale wiesz, tam artystyzm, te sprawy, nie?
Spodnie, Bershka, nie wiem, 120 chyba, może coś koło tego.
Okej.
Sweterek Shein, czyli coś, co kochasz.
<laughs>
Koszulka, szafa mamy. No nie wiem, z jakieś 8 dyszek. Kurtka jest z Cropa. Też się zdziwiłam, ale jest z Cropa.
Okej.
Bardzo fajne mają, jeszcze fioletowe.
Ale tak fajnie pasuje do kapelutka. Co to za kapelutek?
Kapelusz Primark. Nie znam ceny, mama kupowała.
Mama, <laughs> no dobrze. A jeszcze masz taką fajną zawieszkę, co to jest?
Aha, to jest iStaff. Dostałam od chłopaków z iStaffa za zajebistą robotę. Sprawdźcie.
No to już widzieliście. Był konkurs. Jest konkurs? Stary, nie wiem, czy ten konkurs jeszcze trwa. <laughs> Nie wiem, czy ten konkurs jeszcze trwa.
Słuchajcie, wbijcie na iStaffa, wszystkiego się dowiecie, nie?
Sprawdzajcie.
<laughs> No dobrze, powiedz mi, czy uważasz, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko, czy nie?
Uważam, że nie. Nie wydałam na te ciuchy dużo pieniędzy, a wyglądam dobrze, ale ja zawsze wyglądam dobrze.
<laughs> Okej, dzięki wielkie za ten zajebisty, sensowny wywiad. <laughs> No i słuchajcie, sprowadziłem dzisiaj dla was tutaj króla cyganów. Przedstaw się, powiedz, co robisz, no i opowiedz coś o sobie.
Witam, witam. Jestem prawdziwym królem cyganów, warszawskim oczywiście.
Dobrze.
Co robię?
Czym się pan zajmuje?
No złoto sprzedaję, nie? <laughs> Złoto, złoto, nie no.
Złoto, złoto?
Robię biżuterię hip-hopową, pierwszą w Polsce.
Okej.
Robimy zajebiste rzeczy.
Dobrze. <laughs>
Złoto, diamenty, pozłacane, srebro. Teraz właśnie mamy srebrną kolekcję. Odwalamy właśnie dropa w tym tygodniu, 21 października.
Dobrze, powiedz mi, gdzie kupujesz swoje ubrania najczęściej?
Stary, wiesz co, w sumie ostatnio dawno nic nie kupowałem, ale jak kupuję, no to w sumie w necie, nie?
Okej, ale właśnie w jakichś takich droższych sklepach czy tańszych?
Różnie, często kupuję w Zarze coś tańszego. Jeśli chodzi o droższe rzeczy, to głównie kupuję buty albo, nie wiem, jakieś dodatki, jak na przykład okulary albo może <laughs> jakieś złoto. <laughs> You know.
Dobrze, a powiedz mi, co myślisz o lumpach?
Nieraz z tobą byłem i nie mogłem...
Przestań, my się nie znamy.
A, no dobra, sorry. Bo drugi raz się w ogóle przypadkowo spotkaliśmy, nie? Bo byłem sobie z rodziną na zakupach w Witkacu i tak w ogóle idziemy, idziemy i dynką w dynkę się uderzyliśmy, wiesz, o co chodzi.
Tak.
Nie, no co myślę? No myślę, że to jest spoko, ale trzeba mieć do tego cierpliwość, której no ja niestety nie mam i nie potrafię tam nic znaleźć, dlatego mam alergię na te ciuchy. Jak tam pójdę, to po prostu non stop kicham, nie?
<laughs>
Więc no to jest nie dla mnie, nie? Ale na przykład lubię sobie wgrzebać w TK Maxie, nie? Jest spoko, bo często właśnie jest opcja wyrwania jakichś droższych, fajnych itemków po dobrej cenie, nie wiem, koszulki jakieś Just Cavalli albo coś są po 8 dyszek.
Okej, a masz jakiegoś ulubionego projektanta, ulubioną markę?
Wiesz co, no lubię Palm Angels, ale taka teraz jedna najlepsza marka, ostatnio się mega zajarałem, w ogóle nie wiem, czy słyszałeś, stary, to jest na tem, F. Jak to było?
Czyżby?
Flash Out chyba, no? W ogóle zobaczcie, nie?
Naprawdę?
Zobacz to. Jak to się świeci, jak diamenty. Wszystkich cyganów w to ubieram.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Opowiedz coś więcej jeszcze o złotach, o jakichś ciekawych projektach, co najfajniejszego ostatnio robiłeś.
Ostatnio, co najfajniejszego, teraz mamy jeden właśnie projekt w trakcie roboty. Wpadliśmy do ziomka na chatę ze skanerem 3D. Miał nad kominkiem taką wielką rzeźbę. Zeskanowaliśmy całą tą rzeźbę, później skanowaliśmy jego twarz. No i teraz przenosimy wszystko na zawieszkę. Cała zawieszka będzie wyjebana w złocie, w diamentach. Do tego jeszcze zeskanowaliśmy ramę.
Tej rzeźby. Robimy też łańcuch, ogniwa będą też jakby połączone właśnie z tym skanem, więc myślę, że to przed świętami wejdzie, no tak zobaczycie na iStaffie, to kurwa każdy raper się rozjebie, będzie szczał w gacie, nie?
<laughs> Opowiedz coś jeszcze o tej srebrnej kolekcji.
O srebrnej kolekcji, no to ogólnie tak, całą naszą biżuterię robimy w Stanach, jeśli chodzi o pozłacaną, teraz zaczęliśmy pracować tutaj w Polsce, mamy swoją pracownię w Warszawie. I cała ta kolekcja, no to jest zrobiona typowo już 100% przez nas w Polsce. Sami ją zaprojektowaliśmy, sam szkicowałem, szukałem jakichś fajnych wzorów. Później generalnie już leciały projekty 3D. Później mamy technologię frezowania, mamy dokładność tych zawieszek do 0,1 mm. I mega się w ogóle jaram, nie? Że wiesz, coś typowo w Polsce, mam nad tym kontrolę w 100%, a nie wiesz, gdzieś za granicą, nie?
<laughs> No jasne.
Także no, kurwa, będzie mocno.
Dobra, powiedz, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej siana wydałaś.
No to mam te Air Maxy, buty.
Przecież to nie są Air Maxy.
Jak to nie?
A co to?
W Stussy chodzą na jebusy. <laughs>
<laughs> Dobra, ile siana?
Wiesz co, ja chyba wtedy dałem za nie klocka 700? To było w tamtym roku jakoś.
Na bogato. Dobra, co tam dalej?
Tak, dalej ogólnie następna akcja to są w ogóle super szybkie skarpety. Balaklawa, też mega fajna marka mojego zioma. Powiem wam, że ogólnie często właśnie szukałem jakichś fajnych skarpetek i one są typowo zajebiście zrobione na moją stopę i co najważniejsze nie śmierdzą. <laughs> Mam spodnie z Zary, kupiłem je na przecenie za 39 zł i 50 groszy. Mega fajne, taki materiał, nie wiem co to jest za materiał. Później tak, no kurde, to, że wiesz, już wydałem tyle na spodnie, na buty, to nie stać mnie było na pasek, więc założyłem sobie sznurówkę Off-White'a. Ja myślę, że ile, z 15 zł?
To jest styl. <laughs> Nie no, White'a to z, nie wiem, 99, no co najmniej stuwa, nie?
Dwie stówy. 300.
<laughs> 300.
<laughs> No i co? Później mam koszulkę Flash Outa, no to wiecie, Flash Out bezcenna. Tutaj mam na sobie nie wiem ile. 8 zawieszek, tak?
8 zawieszek.
8 zawieszek razy 300 zł. Później jeszcze dwa łańcuchy. To jest Diamond Clasp i jeszcze jakiś jeden, nie pamiętam jaki. No, to one kosztują te grube z 1000 zł razem, a te nie wiem w sumie. No i co, mam fajną koszulę, kupiłem w tym, na Hype Markecie w Katowicach od ziomeczka. Oni generalnie... O, piesio. <laughs> Oni generalnie kupują koszule gdzieś w jakichś sklepach zwykłych i później je przerabiają. No i drugiej takiej nie znajdziesz, nie?
Fajny patent.
Jest taka wytarta, mega fajna. Oksy, no to takie.
No. Tutaj napis proszę pokazać.
Jak na prawdziwego króla cyganów przystało.
Złote.
Złote. Fajnie.
5000 złotych. I co, zegarek? To jest mój zegarek, który mam już z 6 lat ogólnie. Kupiłem go w TK Maxie, słuchajcie, uwaga. Każdy myśli, że to jest Rolex, a ja go kupiłem za 140 zł w TK Maxie. Tu jakiś tam złoty łańcuszek, tu mam generalnie od cioci z Tajlandii mi przywiozła taką znak OM. Tu mam size staffa, to jest 5,5 mm tenis, a to był jakiś kamień, nie pamiętam jaki.
Jakiś kamień.
No, tak, a to dostałem od mojego brata, powiedział, że mi to przyniesie szczęście i mi przynosi. Mam jeszcze iPhone'a.
Oczywiście Pro Max 1 terabajt, tak?
Pro Max 8 terabajtów, bo to było specjalnie dla mnie zrobione i w środku masz baterię z diamentów, stary.
8 terabajt. <laughs> No dobrze.
<laughs>
No dobra, tak na podsumowanie. Ostatnie pytanie do pana. Czy trzeba kupować drogie ubranie, żeby wyglądać spoko?
Tak.
<laughs>
Trzeba kupować drogo, bo jak się kupuje tanio, to jest lipa. Nie no, nie trzeba kupować, warto sobie mieć jak... W ogóle wiesz, nie ma co w ogóle wydawać się na zakupy, jak się nie ma tych pieniędzy, lepiej w to zainwestować.
Jak inwestować, to w co?
Boję się. Jak w co? We mnie. <laughs> Złoto.
W złoto, kurwa, miałeś powiedzieć.
<laughs> W złoto, w złoto. W złoto Staffa, mamy dobre ceny, naprawdę.
<laughs> Jeszcze. <laughs> Nie no, stary. <laughs> Patrz, dzisiaj troszeczkę się tutaj zajebaliśmy i zaczęliśmy <laughs> późno nagrywać. Miau. Miau. No, zaczęliśmy trochę późno nagrywać, no i nie ma za dużo czasu, żeby tutaj zaczepiać ludzi, ale w sumie nigdy nie pokazałem wam, jak wygląda ziomek, który tutaj stoi za kamerą, więc zapraszam Kaktusa. Dobrze, przedstaw się tutaj ludziom, opowiedz, co robisz, jak się nazywasz, ile masz lat i tak dalej.
No to jestem Kaktus, również znany jako Cactus Jack. Generalnie zajmuję się fotkami. Działam w fotkach już może od jakiegoś niecałego roku. Działam foty dla ciebie, dla staffu i właściwie dla wszystkich tiktokerów, także coś tam trochę działam ostatnio.
<laughs> Co chcesz osiągnąć? Powiedzmy najbliższe 5 lat.
Wiesz co? A generalnie fotograf zawsze jest osobą, której nie widać w obiektywie, osobą, która gdzieś jest z boku. Ja chciałbym tak się wybić w fotografii i takie rzeczy działać, żeby być tą jednak osobą, która będzie trochę w tym świetle. I tu nie chodzi o to samo, żeby iść tak naprawdę w to famę i żeby być po prostu celebrytą, tylko żeby ta fotografia była bardzo mocno rozpowszechniona i żeby po prostu pokazać i dać coś od siebie dla ludzi, nie?
No okej, bardzo <laughs> fajne podejście. Gdzie zazwyczaj kupujesz swoje ciuszki?
Wiesz co? To bywa różnie. Tak naprawdę od niecałego roku bawię się w lumpy i wydaje mi się, że ta zabawa wychodzi naprawdę fajnie. Na przykład, a to w sumie przejdziemy później do tego, tak?
Tak jest.
Zabawa z lumpami bardzo mi fajnie podchodzi i właściwie kupowanie markowych rzeczy też jest spoko. Zwykle robię to od second handu, kupuję to od ludzi, którzy już mieli te rzeczy. Co jakiś czas zdarzy mi się kupić coś ze sklepu, ale to jakieś sieciówy pewnie.
A powiedz, Muszę pomyśleć chwilę, co masz mi <laughs> powiedzieć. Tak. A jakiego masz ulubionego? Masz jakiegoś ulubionego projektanta?
Wiesz co? Przez jakiś czas to był Kanye West, ale obecnie to jest stuprocentowy Virgil Abloh.
Okej. Co masz na sobie, ile mniej więcej siana wydałeś i zaczniemy od butów.
Zacznijmy od butów. A buty generalnie udało mi się trafić przez Sneakers Upa. Są to Jordany jedynki w kolaboracji z Travisem Scottem. Udało mi się...
No nie mów, że wydropiłeś.
No właśnie to są jedyne buty, które udało mi się wydropić. Nie wydropiłem Royal, nie wydropiłem żadnych innych butów. Udało mi się wydropić Travisy.
Wydaje mi się, że to jest najlepszy strzał, jaki mogłeś wydropić tak naprawdę.
Ile one były? 689 zł? A w tym momencie chodzą po jakieś, no, kilka tysięcy, 4 koła.
No i ile powiedz tutaj, żeby widzieli, ile masz siana na sobie.
Wydaje mi się, że obecnie mogą kosztować w tym stanie 3,5-4 koła.
A nowe?
No nówki troszeczkę więcej, tak? To jest bardzo ulubiony but.
Ile troszeczkę?
Wiesz, no nie wiem, nie sprawdzałem ostatnio, bo ja...
Dobra, to lećmy dalej.
Spodnie właśnie, tak jak wspominałem, ogarnąłem z lumpa za jakieś 4 zł. Fajne cargo, akurat idealnie wiesz, wleciały pod styl taki travisowy, więc mówię, spoko dropik. Do tego mamy bluzę, którą dostałem w prezencie, tak, dostałem w prezencie od Jeffa. Jest to flashoucik, bluza bezcenna. Do tego mamy jakąś bluzeczkę, też z lumpa za 4 zł. Materiał jest bardzo fajny, taka troszeczkę oddychająca, fajną teksturkę ma. No i do tego jeszcze dochodzi płaszczyk. Płaszczyk też dostałem od Jeffa.
Ale go ubieram, nie? To ja powiem 250 zł. <laughs>
Tak jest. No i biżuteria. Przejdziemy. Pierścionek dostałem od mojej...
Przepraszam, jeszcze pominąłeś pasek.
Ojej, pasek. Ostatnio już pokazywałem ten pasek u Jeffa na TikToku. Jak wiele osób mnie zlinczowało, on nie kosztuje 1200 zł, tylko 450, także trochę bieda, ale 450 zł. No i przejdziemy do biżuterii. Tutaj mamy pierścionek od mojej ukochanej. Oczywiście bezcenny. No i przechodzimy do najważniejszego. Gucci Snake z od iStuffu. Tego Gucci Snake'a już nigdzie nie znajdziecie. To była limitowana kolekcja w iStuffie. Pierścionek również od iStuffu. No i mamy tego to mojego imiennika, kaktusa.
<laughs>
Słuchajcie, no to jest najzajebistsza rzecz, jaką dostałem. Nie jestem w stanie tego wycenić, bo to jest prezent od Karola. No zobaczcie na ten detal, zobaczcie na ten projekt. Mówię, chyba moja ulubiona biżuteria, jaką mam na sobie. Całość wykonana ze srebra. Dla mnie bezcenna.
Dobrze, koniec reklamy.
Jest. No i do tego jeszcze dochodzi właściwie
<laughs> Jeszcze saszetkę masz.
jeszcze saszetka. No to jakieś Lacoste dostałem od mamy kiedyś. Bardzo fajne, mi się mega podoba. Nie jest skórzana, to jest jakiś materiał...
Pewnie eko.
Jakiś eko skóra, kurwa, ale zajebisty, fajna.
Ty jeszcze skarpety masz fajne.
I skiery oczywiście.
O, to jest Gang Albanii, znaczy <laughs> skarpetki dostałem od Wojtasa z Balaklawy. Słuchajcie, tak jak wspominał pewnie Karol wcześniej, jakość tych skarpetek jest zajebista. To są najlepsze skarpetki, jakie mam.
Słyszałem, że nie śmierdzą, to prawda?
Moje nie. Tyle mogę ci potwierdzić, no ale moje nie śmierdzą.
No dobrze, ostatnie pytanie do ciebie. Powiedz mi, czy uważasz, że trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko, czy nie?
Oczywiście, że nie. Ja siedziałem w obu światach, ubierałem się, no już nazwę to biednie, ubierałem się w takich większych, lepszych designerskich markach i uważam, że i tak, i tak wyglądałem zajebiście. Wszystko jest kwestią tego, jak pewnie się czujecie w tym, co ubieracie i tak naprawdę jak to dobierzecie, tak? Widziałem ludzi, którzy noszą outfity po 20 tysięcy złotych, a widziałem taki, co noszą za niecałą stówę. Kwestia waszej pewności siebie i tego, co czujecie.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, stary.
<laughs> Dobra, to ja od razu tutaj polecę zakończenie. Wypierdalaj z kadru. <laughs> No, słuchajcie, bardzo fajnie, że byliście dzisiaj tutaj z nami. Wiem, że miał być trochę inny odcineczek, troszkę dłuższy, ale to jeszcze w tym tygodniu nagramy, może z 6 osób. Wyruszymy wcześniej, żeby było jasno. No a tymczasem włączcie powiadomienia, zasubskrybujcie kanał, no i co, kurwa, widzimy się następnym razem. Yo!